Czas na kolejną rozmowę w naszym newsroomie Gazety Kongresy. Naszym gościem będzie pan Tomasz Karauda. Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I jako pierwsze pytanie chciałbym zadać, czy możemy się spodziewać powrotu pandemii w Polsce?
Ona trwa, ona się nie skończyła. Natomiast faktycznie w takim ujęciu bardzo kolokwialnym można powiedzieć, <clears throat> że się skończyła, bo ją odwołujemy legislacyjnie, odwołujemy pewnymi przepisami. Natomiast ona trwa, tylko że jest wywołana przez wariant, który rzadko powoduje ostre śródmiąższowe zapalenie płuc z koniecznością hospitalizacji z powodu narastającej duszności, niewydolności oddechowej. Tego nie ma, wraz z deltą to się skończyło, a teraz występuje, ale znacznie, znacznie rzadziej. Dlatego mamy to subiektywne poczucie, że pandemia się skończyła. Nie, zakażeń jest bardzo dużo, ale nie powodują one istotnych, zagrażających dla życia powikłań w takim stopniu, jak powodowały poprzednie fale.
Właśnie teraz sprawdziłem, w raporcie Ministerstwa Zdrowia za okres od 12 maja do 18 mamy 2534 przypadki. Czy z drugiej strony możemy uważać i zgadzać się z tym spokojem, czy powinniśmy być nadal czujni i nadal nosić maseczki, czy inne, czyli stosować się do innych obostrzeń?
Liczba zakażeń nie jest wielka, bo zbiliśmy termometr do mierzenia temperatury. My po prostu tych testów nie wykonujemy, bądź wykonujemy bardzo niewielką ilość, więc mamy mgliste, żadne pojęcie o tym, jaka jest skala zakażeń. Będziemy tak naprawdę zmieniali nasze podejście w zależności od tego, jaka sytuacja będzie w szpitalach. A w szpitalach sytuacja jest względnie dobra. Tych pacjentów z COVID-19 nie jest wielu, więc zasadnym jest pytanie, czy nosić maski, skoro ich zniesienie nie pogorszyło sytuacji epidemiologicznej. <clears throat> Więc ja mówię, nośmy, ale rozsądnie, to znaczy każdy, kto chce to i chce chronić swoje zdrowie, oczywiście jak najbardziej, ale szczególnie osoby, które mają niedobory odporności, szczególnie gdy czujemy się przeziębieni, że mamy infekcję, powinniśmy pozostać w domu, ale jeżeli wychodzimy, bo musimy, to załóżmy maskę, no i chrońmy przede wszystkim osoby starsze w naszym otoczeniu i one również powinny się chronić, jeżeli mają szereg poważnych chorób współistniejących, żeby się nie narażać, rozważyć decyzję o szczepieniu ci, którzy się nie zaszczepili, takie są nasze rekomendacje. Natomiast sytuacja może się dynamicznie zmienić jesienią, więc musimy być gotowi wykonać szereg kroków wstecz, gdy sytuacja epidemiologiczna zwyczajnie się pogorszy.
Czyli nawiązując do końcówki pana wypowiedzi, czy możemy liczyć na kolejny lockdown bądź wprowadzenie obostrzeń na jesień?
Nie wiemy tego. Tak naprawdę nikt tego nie wie, dlatego że są dwa pytania, na które nie znamy odpowiedzi. Jaka będzie nasza odporność i skuteczność szczepień jesienią? To będzie za kilka miesięcy. I drugie pytanie, czy nie pojawi się wariant, który będzie, wariant koronawirusa, który będzie się wymykał skuteczności szczepień. Na to też nie znamy odpowiedzi, więc będziemy oczekiwali rekomendacji Europejskiej Agencji Leków, EMA i FDA, Food and Drug Association czy Administration w jesienią i od tych rekomendacji będziemy uzależniali również nasze kroki, nasze rekomendacje.
Czy zniesienie stanu epidemii to jest kolejne przedwczesne ogłoszenie sukcesu ministra Niedzielskiego? Czy to kolejne ogłoszenie końca pandemii, które faktycznie nie ma miejsca?
To znaczy, to zmiana nazwy, wprowadzenie na stan zagrożenia epidemicznego, to jest kwestia legislacyjna i tak naprawdę nie ma wpływu na nasze życie codzienne ani funkcjonowanie szpitali. To jest kwestia bardziej pewnych rozwiązań prawno-podatkowych i to, że tak powiem, nie ma wpływu na nasze życie w sensie zdrowotnym. Natomiast jest to jakiś sygnał do środowiska, że rezygnujemy z kolejnych ograniczeń, również tych legislacyjnych i pewne kolejne kroki luzowania są wprowadzane. Ważne dla mnie, jako z perspektywy lekarza, jest to, żebyśmy byli gotowi wykonać kroki wstecz, jeżeli będzie to konieczne jesienią.
Skąd brały się osoby, które nie wierzyły w pandemię? Dlaczego jest grupa, która uważa, że szczepienie jest złe? Skąd biorą się takie osoby? Dlaczego pana zdaniem te osoby wyznają to, co wyznają?
No, w każdym społeczeństwie mamy takie skrzydła radykalne. Są ludzie, którzy wierzą, że Ziemia jest płaska, są ludzie, którzy wierzą w Boga przypominającego makaron. No, część ludzi nie wierzyła w szczepienia, część ludzi wierzy w naturalne leczenie raka za pomocą soków, wlewek doodbytniczych. No więc jakby na każdą naukowe prawo jest szereg teorii różnych, do których ludzie w wolnym świecie mają wolne prawo wyznawać, wierzyć, stosować. Natomiast niekiedy płacili za to najwyższą cenę zdrowia bądź życia nawet.
Ważne, żeby była zawsze odpowiedź w świecie nauki, nawet jeżeli ona się wiąże z hejtem, z niezrozumieniem, z groźbami, to nie wolno nam ustępować drogi radykałom, bo inaczej będziemy w bardzo smutnym położeniu. Więc musimy cierpliwie, z wyrozumiałością i nie schodzić na poziom, na który chce się nas ściągnąć, bo duża część tych ludzi, która nie wierzy, po prostu zwyczajnie nas obraża, odbiera nam godność. Nie chcemy na tym samym poziomie dyskutować i tylko po drugiej stronie nieba dowiemy się, ile ludzi udało się uratować zwyczajną rozmową, przekonywaniem.
No właśnie, w trakcie pandemii spotykał się pan z dużą ilością hejtu. Jak sobie pan z tym radził? Czy było to dla pana coś trudnego, czy po prostu nie brał pan tego do siebie, co pisali ci ludzie bądź mówili?
To było trudne. Czasami, jeżeli ten poziom wypowiedzi był bardzo niski, no to trudno jakoś się tym przejmować, bo więcej było niezrozumiałych, obelżywych słów niż jakiejś argumentacji. Wtedy tak wiadomości świadczą o samej osobie piszącej. Natomiast trudno było się nie przejmować groźbami ludzi, którzy mówili, że wiedzą, gdzie mieszkam, moja rodzina, zabiją mnie, spalą. To było trudne i z tego miejsca dziękuję policji za ochronę. W tamtym czasie wciąż jesteśmy w kontakcie. Także to był trudny czas, natomiast cieszę się również normalnie, jako obywatel, jako człowiek, że pandemia odpuściła, bo też zmniejszyło się zagrożenie dla mojego życia w związku z przekonywaniem do tego, do czego wzywa nas nauka.
Jak z pana obserwacji wygląda przestrzeganie i egzekwowanie obowiązku noszenia maseczek? Czy maseczki powinny na tę chwilę wrócić?
Nie ma obowiązku noszenia maseczek, więc ich przestrzeganie nie jest obowiązkiem. Poza miejscami takimi jak szpital czy poradnie, przychodnie, gdzie jest on egzekwowany.
Jak możemy się przygotować na kolejne fale epidemii? Czy są możliwe jakieś kolejne pandemie na horyzoncie?
Przygotować się możemy w ten sposób, żeby mieć przygotowaną infrastrukturę, tak żeby pacjenci zakażeni nie trafiali do szpitali tych ogólnych, nie zakażali innych chorych, natomiast trafiali do szpitali jednoimiennych czy tymczasowych i tam powinno być podlegać oni powinni leczeniu, tak żeby nie mieszać się w szpitalnictwie ogólnym, gdzie jest miejsce dla osób, którzy mają inne choroby wymagające diagnostyki, leczenia. Więc musimy być tu bardzo ostrożni i przygotowani, dlatego że straciliśmy ponad 116 tysięcy ludzi w ostatnich 2 latach i Z uwagi na pamięć o ich śmierci powinniśmy tym bardziej odpowiedzialnie podchodzić do ewentualnych zagrożeń. Nie mamy na horyzoncie żadnej nowej pandemii. Mówi się o małpiej ospie. Natomiast no, póki co największym zagrożeniem i największą atencja skupiona jest na COVID-19. Mam nadzieję, że jeżeli ta jesień będzie łagodna, to będziemy mogli coraz częściej mówić o jednak innych chorobach i skupić się na nadrabianiu długu zdrowotnego.
Miejmy też taką nadzieję i myśląc dalej, jak w czasie tych fal powinna być zorganizowana praca szpitali? Czy może na przykład szpitale powinny być podzielone na te białe oraz szpitale, które przyjmują osoby tylko i wyłącznie z COVID-19? Jak jednocześnie nie paraliżować całego systemu ochrony zdrowia i leczyć osoby z COVID?
No, tak naprawdę już na samym początku należy korzystać z testów i osoba, która ma test bądź ma obraz typowy radiologiczny tomografii płuc czy zdjęcia rentgenowskiego sugerujący COVID-19, powinna być natychmiast przenoszona do oddziału zakaźnego czy szpitala jednoimiennego, a tak naprawdę już osoby podejrzane o tę chorobę powinny trafiać bezpośrednio do tych szpitali, gdzie będą oni diagnozowani i już tam pozostaną. Bo dochodziliśmy do sytuacji, w których mimo istnienia szpitali tymczasowych były tam wolne miejsca w tych szpitalach, a oprócz tego w szpitalach zwykłych wciąż były zablokowane przez pacjentów tak samo COVID-19 oddziały całe. Do tego nie powinno dochodzić, tylko szpitale tymczasowe powinny być po brzegi wypełnione osobami, które byłyby tam przetransportowane, natomiast zanim ich stan się pogorszy, także nie będą już mogły podlegać nawet transportowi, tak żeby maksymalnie odblokować klasyczne szpitalnictwo. Więc my wszystkie procedury przez te 2 lata przerobiliśmy, tu się nie ma czego uczyć, to po prostu trzeba mieć to przygotowane w razie nawrotu fali zakażeń i wykorzystywać to mądrze zwyczajnie.
Czy Pana zdaniem, tak jak w Chinach, w Polsce w trakcie fal powinno mieć miejsce masowe testowanie? Czy to w ogóle ma sens, czy jest to tylko wyrzucenie publicznych pieniędzy?
Nie, nie, to ma sens, bo dzięki temu możemy śledzić sytuację epidemiologiczną. Wiemy, jak w naszym kraju sytuacja się pogarsza, bo gdyby tak wszystkie kraje pomyślały, to byśmy nie wiedzieli, jaka jest sytuacja epidemiologiczna. Tylko dowiedzielibyśmy się o tym, że jest źle poprzez alarmy podnoszone przez szpitalne oddziały ratunkowe i lekarzy, że mamy mnóstwo ludzi umierających na chorobę, która nie jest testowana, nie zapobiegamy jej i nie mamy miejsca już dla innych chorych, bo duszących się jest tak dużo. Więc no, testowanie jest po to, żeby wiedzieć, jaka jest sytuacja epidemiologiczna, żeby reagować wcześniej, bo pacjent na wczesnym etapie choroby, który wie, że ma COVID-19, ma szereg leków, które może przyjąć, które zmniejszy ryzyko progresji tej choroby do takiej, która będzie wymagała pobytu w szpitalu. Więc jak nie testujemy, to nie wiemy, że chorujemy. Jak nie wiemy, to czekamy, aż nam się na tyle pogorszy, że trafimy do szpitala. Trochę jak z profilaktyką przeciwnowotworową. Jeżeli nie zrobisz kolonoskopii po 50 roku życia i rozwiniesz raka jelita grubego, to później już musisz walczyć z powikłaniami tej choroby, ze skróconym życiem. A przez profilaktykę możesz wcześniej wykryć chorobę i przez to adekwatnie zareagować. Oczywiście COVID-19 jest chorobą zakaźną, ale poprzez wczesne testowanie wiesz, jaki masz status, wiesz, czy jesteś zakażony, czy nie i w razie zakażenia masz pewne rozwiązania, po które możesz sięgnąć, zanim ci się pogorszy.
Jak ocenia pan zachowanie osób, które nie chciały bądź prosiły lekarzy o to, żeby nie wystawiali im testów? Później z takimi osobami systemowo zaczęto ich wysyłać na kwarantannę, jednak na początku po prostu oni chodzili i zarażali.
No, nagannie oceniam taką postawę. Jest to postawa, której zależy na własnym dobru, żeby mieć komfort życia, chodzenia, poruszania się bez absolutnie przejęcia tym, czy swoim zachowaniem robię komuś krzywdę. No, typowo egoistyczne zachowanie skupione na sobie.
Jako kolejne pytanie chciałbym zadać to, jak ocenia pan decyzje rządzących na jesień? Czy były one adekwatne, czy były one dobre, czy raczej powinny być o wiele bardziej radykalniejsze?
Myśmy w tych decyzjach byli spóźnieni i wsłuchiwaliśmy się w głos antyszczepionkowców. Jestem pewien, że wiele osób zmarło przez to, że pewne decyzje były podejmowane za późno. Oczywiście szczególnie w tych pierwszych falach, gdy jeszcze nie było szczepień. Natomiast w drugich falach, w kolejnych falach, to tutaj postawa też zależała od nas samych. I rząd, i państwo polskie, i lekarze mówili o tym, że należy się szczepić. I ci, którzy tego nie robili, no zwyczajnie sami się narażali na własne życzenie i często chorowali i niestety też umierali na własne życzenie tak naprawdę. Natomiast to, co mogliśmy zrobić lepiej, to być bardziej wiarygodni jako osoby publiczne w kontekście polityków, być jednomyślni w przekazie, budować zaufanie, a przez różne polityczne uwarunkowania, odwoływania pandemii, niekonsekwencje, brak stosowania się do obostrzeń przez prominentnych polityków, osób publicznych, to wszystko wprowadziło bardzo dużo chaosu i spowodowało, że część ludzi zwyczajnie przestała wierzyć, że COVID-19 jest zagrożeniem.
Jak ocenia pan kampanię proszczepienną, która została przeprowadzona w Polsce? Czy w promowanie szczepień powinniśmy na przykład bardziej włączać celebrytów, czy po prostu powinniśmy po prostu pokazywać znane osoby na przykład ze świata polityki, które niezależnie od poglądów się po prostu razem szczepią?
Mhm. To znaczy promocja <clears throat> udała się, to znaczy wszyscy w Polsce dowiedzieli się, że należy się zaszczepić. Nie tylko przez samą promocję rządową, ale po prostu przez to, jak media o tym informowały. Także wszyscy się dowiedzieli, że należy się szczepić. Więc promocja się udała, natomiast przekonanie ludzi w sensie zdobycia ich serca do szczepień, rozumu, zrozumienia wagi tych szczepień i wytłumaczenia zagrożeń czy obaw przed zagrożeniami, tego nam się nie udało do końca przekonać o bezpieczeństwie, o tym, że pokonać tej negatywnej propagandy, która powstawała w internecie przeciwko szczepieniom. Tu można było zrobić więcej. Można było organizować ekspercje, spotkania w telewizji, konfrontacje między przeciwnikami szczepień a naukowcami, którzy by bronili i tłumaczyli wszystkie te wymyślone tezy, które się pojawiały w internecie. Tu można było więcej zrobić, żeby spokojnie obywatelom tłumaczyć ich lęki.
Jak powinna wyglądać postawa przywódcy danego państwa podczas kryzysu zdrowotnego? Czy na przykład powinien również zachowywać on obostrzenia sanitarne, co jest zresztą oczywiste, a na przykład oczywiste nie było dla premiera Borisa Johnsona w Wielkiej Brytanii? Czy też powinien jakby być wyjęty spod ich działania?
Nie, no jaki, <laughs> nie wyobrażam sobie, że przywódca kraju był wyjęty spod, że tak powiem, obowiązku stosowania się do obostrzeń, bo jest pierwszą osobą w kraju, która postanowiła dla
Mieliśmy takie przypadki.
zwolnienia oficjalnego przywódców krajów z obostrzeń.
W sensie nie, osób, które nie przestrzegają z rządzących i dopiero po czasie dowiadujemy się o tym, co oni bawili, gdy my siedzieliśmy w domach i I jakby przeżyliśmy tą pandemię.
No oczywiście tak, no, samodzielne decyzje, no to przykładów na to jest bardzo dużo. Natomiast nigdzie nie było to legislacyjnie, czy nigdzie, no Białoruś oczywiście, czy tam inne kraje, to może tam się rządziły innymi prawami, ale nigdzie z takich cywilizowanych krajów nie usankcjonowano, by przywódcy nie musieli się stosować do obostrzeń. I to jest ogromnym problemem w Polsce, tak jak wspominałem w poprzednim pytaniu, że nie potrafimy być przykładem dla obywateli.
To jako ostatnie pytanie, czy takie patrzenie na przywódców może być frustrujące? Na przykład, jak już wspominałem premiera Borisa Johnsona, czy obywatele mają prawo czuć się w pewnym sensie sfrustrowani tym, gdy oni siedzą w domach, a ich przywódcy balują?
No oczywiście tak, to jest negatywny przykład, to daje poczucie obywatelom, że to wszystko jest fikcja, że to jest umówione, skoro przywódcy państwa, najlepiej poinformowani ludzie nie stosują się do obostrzeń i nie czują zagrożenia, to jak mają się czuć obywatele i dlaczego oni mają być karni?
Pytanie.
Więc jaki ksiądz, taka parafia, czyli co oznacza, że powinniśmy być dobrym przykładem dla naszych obywateli, tak by i obywatele mogli brać z nas przykład.
Bardzo dziękuję. Moim oraz Państwa gościem był lekarz Tomasz Karauda.
Dziękuję bardzo, kłaniam się. Spokojnego wieczoru.